W dzisiejszym odcinku Gamrot wie, kiedy walka mistrzowska? Ngannou prześmiewczo o Furim. Khalidov zbliża się do kolejnego pojedynku? Kaczmarczyk o trzecim pasie dla Parnasse'a. Materla szczerze o walce mistrzowskiej. Szpilka o porażce Załęckiego. Mateusz Gamrot marzy o tym, aby na początku przyszłego roku stawić czoło jednemu z najlepszych zawodników wagi lekkiej UFC, a pod koniec roku zmierzyć się w walce mistrzowskiej z Islamem Machaczewem. Podczas gali UFC Vegas 79, która odbyła się 23 września w Las Vegas, Mateusz Gamrot pokonał Rafaela Fiziewa przez techniczny knockout. Na początku drugiej rundy rywal Polaka doznał kontuzji nogi, co spowodowało przerwanie walki. Po pojedynku Dana White, szef UFC, stwierdził, że Gamrotowi brakuje jeszcze kilku udanych występów przed walką o tytuł mistrza. Mateusz marzy o tym, aby na początku przyszłego roku zanotować jedno z takich zwycięstw. W rozmowie dla Polsatu Sport Gamer wyraził swoje zainteresowanie walką z Charlesem Oliveirą.
Wspaniale, ja już kilkukrotnie pytałem UFC właśnie o Charlesa, żeby mógł go dostać. Zobaczymy, jakie UFC ma plany. Cały czas tam się przebija, że Gaethje albo Oliveira są gdzieś tam następni. Ja jestem cierpliwy, jestem też racjonalistą. Wiem, że muszę zrobić jeszcze jedną, dwie walki, żeby dojść do tego pasa, ale moim wymarzonym scenariuszem było zrobić grubą walkę na początku roku i na koniec roku UFC przychodzi do Polski i na przykład tutaj w Polsce bije się z Islamem o pas.
Gamrot podzielił się swoimi wrażeniami ze spotkania z Justinem Gaethje na ostatniej gali w Abu Dhabi. Obaj zawodnicy nie darzyli się większą sympatią. Polak udzielił wywiadu dla kanału sportowego, gdzie mówił m.in. o swoim pobycie w Abu Dhabi. Mateusz miał okazję spotkać Justina Gaethje w hotelu, jednak jak sam przyznał, nie nawiązali przyjacielskich relacji. 32-latek opisał to spotkanie jako chłodne. Obecnie trudno stwierdzić, czy organizacja UFC byłaby zainteresowana takim zestawieniem walki. Na razie nie ma ustalonego pojedynku między tymi dwoma zawodnikami.
No, piątka była, ale z przyjaźnią też żeśmy nie bufali do siebie gdzieś tam, więc nie ma jakichś bliższych czy dalszych relacji. Po prostu zostaliśmy na linii, wydaje mi się, przyszły przeciwnik, przyszły przeciwnik.
A to fajnie, a to dobrze, bo faktycznie.
I było mroźno, mroźno, chłodno było, wiesz co chodzi, więc <laughs>
<laughs>
podobało mi się to, podobało mi się akurat, bo to jest, wiesz, nie tak, że z każdym piątka hello, how are you, tylko był on, byłem ja. Okej, do zobaczenia w oktagonie, nie?
Dricus du Plessis, czołowy zawodnik kategorii średniej UFC, nie ma zamiaru prosić UFC o walkę mistrzowską i twierdzi, że Khamzat Chimaev nie ma szans w starciu z Seanem Stricklandem. Du Plessis wyraził swoje zdanie podczas jednego z wywiadów, gdzie podkreślił, że nie będzie błagać o walkę mistrzowską i uważa, że Chimaev nie jest konkurencją dla Stricklanda. Nie zamierzam błagać o jakiekolwiek starcie mistrzowskie. Nigdy o nic nie błagałem, bo ja na to zapracowałem. Jeśli chcecie dać walkę o pas Khamzatowi, śmiało, ponieważ Chimaev z ostatniej walki przegrywa ze Stricklandem za każdym razem. Jeśli podoba Ci się nasz content, będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie filmu oraz zapraszamy do subskrypcji kanału MMA Info.
Charles Oliveira wyraził duży szacunek wobec występu swojego przyszłego rywala Islama Machaczewa na gali UFC 294. Brazylijczyk uważa, że znokautowanie Aleksandra Volkanovskiego wysokim kopnięciem świadczy o rosnących umiejętnościach Machaczewa w walce w stójce. Oliveira jasno stwierdził w programie The MMA Hour, że jest kolejnym pretendentem do walki o mistrzostwo wagi lekkiej UFC. Chce zdobyć pas, ktokolwiek go ma, nie ma znaczenia, chcę go mieć. Aktualnie mistrzostwo wagi lekkiej UFC należy do Islama Machaczewa. Oliveira uważnie obserwował pojedynek Rosjanina z Volkanowskim i był pod wrażeniem postępów mistrza, zwłaszcza jego umiejętności i kopnięć. To tylko pokazuje to, o czym mówiłem już wcześniej. Ewolucja stójki Islama. Cóż za trafny plan od początku walki, aby zacząć od niskich kopnięć, a skończyć wysokim. Więc jak najbardziej czapki z głów. Szacunek dla niego i szacunek także dla Volkanowskiego za to, że przyjął tą walkę na parę dni przed. Wielki szacunek dla nich obu. Są po prostu fantastycznymi fighterami, a Islam jest oczywiście wspaniałym mistrzem. To pokazuje jego ewolucję jako zawodnika MMA. Francis Ngannou oficjalnie przegrał z Tysonem Furym, ale wielu ekspertów uważa, że zaprezentował się znakomicie w ringu i zasługiwał na ogłoszenie go zwycięzcą pojedynku. W trzeciej rundzie po potężnym ciosie Ngannou legendarny bokser upadł na deski, a obserwował to z bliska Aleksander Usyk. Ngannou zadebiutował w zawodowym boksie tego weekendu i stworzył trudne warunki dla Tysona Fury, choć ostatecznie przegrał przez niejednogłośną decyzję sędziów. W trzeciej rundzie były mistrz UFC poważnie zagroził Fury'emu, co doprowadziło do jego upadku. Zobaczcie, jak na ten moment zareagował prawdopodobnie kolejny rywal Brytyjczyka, Aleksander Usyk. Fury wyraził niezadowolenie z własnego występu w walce z Ngannou w rozmowie z Boxing King Media. Czułem, że nie miałem timingu. Nie walczyłem prawie przez rok. Miałem trochę rdzy, ale było jak było. To było daleko od moich najlepszych występów. To nie był Tyson Fury w formie, ale słuchajcie, robisz to, co robisz, przechodzisz przez pewne rzeczy i później idziemy dalej. On uderza mocno, ale trafił mnie nieco z tyłu głowy podczas tej trzeciej rundy, kiedy to zaliczyłem knockdown. Poza tym ciosem nie trafił mnie już czymś mocnym. Nie możemy mu nic zabierać, to dobry zawodnik. Dał mi mocną walkę i tak to wyglądało. Trenowałem bardzo mocno, byłem przygotowany, nie mam wymówek. Czasem masz dobre dni, czasem masz gorsze. Idziesz dalej i kontynuujesz marsz do przodu. Ngannou jest przekonany, że to on zasługuje na ogłoszenie zwycięstwa w pojedynku. W mediach społecznościowych wyraził swoje zdanie na ten temat, odnosząc się do słów Fury'ego, który przed walką porównywał ich starcie do zestawienia mistrza świata w tenisie stołowym z mistrzem świata w tenisie. Francis dodał post z następującym podpisem: Mistrz świata w tenisie stołowym. Mike Tyson nie twierdzi, że Francis Ngannou został okradziony ze zwycięstwa w walce z Tysonem Furym, ale uważa, że każdy, kto obejrzał pojedynek, wie, kto jest prawdziwym zwycięzcą tego starcia. Po walce na gorąco, po spektakularnym występie Ngannou, zareagował trener Predatora Mike Tyson w rozmowie z dziennikarzem MMA Junkie.
Tyson został zapytany, w jaki sposób punktował to starcie, na co sam Mike odpowiedział mu tym samym pytaniem. Dziennikarz kanału MMA Junkie odparł, że myślał, że to Francis Ngannou wygrał ten pojedynek. Tyson potwierdził te słowa dziennikarza i odpowiedział, że oczywiście, że Francis wygrał ten pojedynek. Na pytanie, czy uważa, że Ngannou został okradziony z tego zwycięstwa, Tyson odpowiedział: nie, to nie była kradzież, ale wszyscy wiedzą, jaki był wynik. Ostatecznie wyniki kart punktowych sędziów po tym pojedynku prezentują się następująco. Jeden z sędziów przyznał zwycięstwo Ngannou z wynikiem 94-95, natomiast dwóch innych punktowało na korzyść Fury'ego, uzyskując wyniki 96-93 i 95-94. Chael Sonnen, były zawodnik UFC i analityk sportów walki, skrytykował pojedynek Tysona Fury'ego z Francisem Ngannou. Chael uważa, że boks nie jest prawdziwym sportem i nie zgadza się z werdyktem tego starcia. W swoim kanale na YouTube krytycznie wypowiedział się także na temat sędziów punktowych. Boks to nie jest prawdziwy sport. To mnie naprawdę boli. Mówienie o tym jest dla mnie bolesne, ale nie ma tutaj żadnych dyskusji. Praca człowieka zasługuje na to, żeby ocenić ją sprawiedliwie. To obrzydliwe, co zrobili Ngannou. Każdy mądry na pewno wiedział, że tak się stanie. Nie było szans na to, że świat boksu pozwoli mu na to, żeby tam wejść i wygrać przez decyzję sędziowską. To łamie mi serce, nie dlatego, że mamy dziwne relacje z Francisem. To dla mnie ciężkie, bo całe życie szanowałem boks. Teraz odkrywam, że boks jest oszustwem. Tu nie chodzi o żadną korupcję, ale boks nie może być prawdziwym sportem. Nie może być tak nazywany. Conor McGregor był obecny w Arabii Saudyjskiej, by obejrzeć walkę Tysona Fury'ego z Francisem Ngannou. W trakcie tego wydarzenia były podwójny mistrz UFC wypowiedział się także na temat swojej obecnej sytuacji i ewentualnego powrotu do oktagonu podczas rozmowy z dziennikarzami. Chciałbym wrócić na początku kwietnia, chciałbym, żeby to było wcześniej, ale jeśli mam być szczery i obiektywny, dla fanów chciałbym zbudować serię zwycięstw, wrócić do akcji i to tyle. Wygląda na to, że wystąpię w MMA w kwietniu 2024 roku. Nie mogę robić tego, czym zajmuję się w swoim życiu przez prawie 3 lata. Zrozumcie to. Przeszedłem przez to, przez co przeszedłem. Siedziałem i leczyłem kontuzję. W ostatniej walce przegrałem. Słyszeliście, co ostatnio mówił Aleksander Volkanovski. Rozumiem go i mam podobnie. Muszę wrócić do tego, co robię. Do mojego sposobu życia. To moja praca. To naprawdę frustrujące. Chcę po prostu datę. Dajcie mi datę, proszę. To tyle. Organizacja UFC opublikowała plakat gali UFC 296, która odbędzie się 16 grudnia w T-Mobile Arenie w Las Vegas. W głównej walce tego wydarzenia Leon Edwards stanie do obrony tytułu kategorii półśredniej przeciwko Colby'emu Covingtonowi. Poprzedzi ją walka o pas wagi muszej, gdzie Alexandre Pantoja zmierzy się ponownie z Brandonem Royval. Leon Edwards po raz pierwszy bronił tytuł na gali UFC 286 w Londynie, pokonując Kamaru Usmana przez decyzję sędziów. Tytuł ten zdobył wcześniej, nokautując Usmana kopnięciem w piątej rundzie walki wieczoru UFC 278. Colby Covington powrócił do oktagonu udanie, pokonując Jorge Masvidala na gali UFC 272 w marcu 2022 roku. Po drugiej porażce z Kamaru Usmanem o tytuł wagi półśredniej w 2019 roku.
Khamzat Chimaev nie złamał kości w dłoni podczas walki z Kamaru Usmanem na UFC 294, ale doznał innej kontuzji. Chimaev zerwał więzadło w dłoni i teraz musi przejść co najmniej czterotygodniową przerwę od startów. Chimaev stawił czoło Kamaru Usmanowi na gali UFC 294 w październiku tego roku w Abu Dhabi i wygrał przez decyzję sędziowską. Po walce sugerowano, że mógł złamać kość w dłoni, ale teraz wiadomo, że to było więzadło. ESPN podało oficjalnie tę informację. Israel Adesanya ujawnił, kiedy planuje swój powrót do oktagonu UFC. Israel wyraził przekonanie, że wróci do walk w klatce MMA w 2027 roku. Jednakże warto zaznaczyć, że być może były mistrz postanowił zażartować z dociekliwymi osobami podczas krótkiej rozmowy z The Mac Life. Dostawałem tyle wiadomości po tym, jak ogłosiłem przerwę. Obudziłem się i byłem oznaczony w tak wielu postach, wpisach. Nie jestem martwy, nie umarłem. Kurwa, uspokójcie się, jestem żywy. 2027 rok. Wrócę w 2027. Czekajcie na mój powrót. Do zobaczenia wtedy. Tom Aspinall już w listopadzie będzie walczył o tymczasowy pas mistrzowski wagi ciężkiej UFC. Anglik jest pewny, że jest lepszym zawodnikiem od Sergieja Pawlowicza, z którym się zmierzy, i przewiduje, że ich starcie zakończy się przed czasem. Aspinall wyraził swoje spojrzenie na zbliżającą się walkę podczas programu The MMA Hour. Myślę, że to będzie trudna walka dla nas obu. Musimy pamiętać o tym, że obaj mamy najkrótszą średnią czasu walk w UFC. Obaj jesteśmy eksplozywnymi finisherami. Wydaje mi się, że ja mam na koncie więcej skończeń w różnych pozycjach. On na pewno dysponuje sporą siłą w rękach. Ta walka skończy się przed czasem. Wydaje mi się, że walczę mądrzej od niego i mam lepsze fighterskie IQ niż jego wcześniejsi rywale. Nie zamierzam stanąć przed nim i pójść na wymiany, bo to by było samobójstwo. Zamierzam użyć mózgu, aby wygrać tę walkę i przechytrzyć go. Ian Garry, wybitny zawodnik wagi półśredniej UFC, otrzymał zakaz wstępu do klubu, gdzie trenuje mistrz dywizji do 77 kg UFC Leon Edwards. Obaj panowie trenowali wcześniej razem w Team Renegade BJJ MMA. Ian Garry, znany jako The Future, szybko zdobył uznanie w dywizji wagi półśredniej UFC, zwyciężając w 6 walkach w oktagonie. Teraz przygotowuje się do kolejnego starcia. Garry chciał trenować z Leonem Edwardsem w jego klubie, ale Anglik nie wyraził zgody na taką współpracę, co Ian wyznał podczas jednego z wywiadów. Leon Edwards, jego trener powiedział, że mam nie wracać do ich klubu. Powiedzieli mi, że mam zakaz wstępu. Muszę tutaj uważać, co mówię, bo nie chcę być... Ci goście, mieliśmy świetną energię. Trenerzy serdecznie mnie powitali. Byliby bardzo mili. Nie chodzi tu o nich. Leon i jego trener mieli ze mną problem. Nie chcieli mnie na matach i poprosili mnie, żebym tam nie przyjeżdżał. Stwierdzili, że Leon nie chce mieć żadnych wątpliwości i braku pewności siebie po treningach, co oczywiście rozumiem. Rozumiem, że jesteśmy obaj w najlepszej dziesiątce i widzi mnie jako zagrożenie, ale nie jestem dla niego obecnie rywalem. Nie biję się teraz o tytuł mistrzowski. Jego trener stwierdził jednak, że jestem zagrożeniem, że nie może sobie pozwolić na to, żeby Leon miał jakiekolwiek wątpliwości co do swojej formy. Według mnie to pokazuje słabość, że nie mogę mieć pretendenta na macie, dlatego też ten konflikt jest wkurzający. Czemu nie mieć elitarnego rywala na treningach? Czemu nie?
Nadal nie mamy pewności, kiedy, z kim i w jakiej formule Mamed Khalidov ponownie zawalczy. Były mistrz KSW nadal utrzymuje formę i niedawno wyraził zainteresowanie boksem. Szybko pojawiły się spekulacje o potencjalnej walce z Tomaszem Adamkiem, który podpisał kontrakt z swoim MMA. Jednakże Khalidov potwierdził, że nadal chce walczyć dla KSW. Nie rezygnuje jednak z planów walki w boksie. Wciąż brakuje pewności co do daty i formuły jego powrotu do rywalizacji, czy to w MMA, czy w boksie. Mimo to Khalidov stara się utrzymać formę i w swoim najnowszym wpisie pokazał, że nadal trenuje na tarczach. Na grudniowej gali KSW zaplanowano pojedynek Adriana Bartosińskiego z Saladinem Parnasem. Patryk Kaczmarczyk wyraził nadzieję, że w tym starciu Bartosiński będzie dominujący. W rozmowie dla TVP Sport przedstawił swoje spojrzenie na to zestawienie mistrzowskie. Gdy zapytano go, czy przewaga warunków fizycznych po stronie Polaka może wpłynąć na przebieg walki, odpowiedział: Na pewno. Bartos będzie ważył pewnie z 90 kg w tej walce. Moim zdaniem, jeśli Parnas wygrałby tę walkę, to byłoby to złe dla KSW, że gość z kategorii do 66 kg zabiera pas z kategorii do 77 kg. To może być taki znak, że coś jest nie tak z tą kategorią. Chyba że Parnas jest talentem na skalę światową i gdzieś to później udowodni, walcząc w UFC. Ale nie wiem. Mam nadzieję, że jednak Bartos to ugra i pokona Saladina. Daniel Rutkowski udzielił wywiadu Jarkowi Świątkowi przed galą KSW 88. W trakcie rozmowy oczywiście poruszono temat oficjalnego trailera walki wieczoru gali w Radomiu, w którym padło wiele negatywnych słów. Jak teraz, po pewnym czasie skomentował to Rutek.
Za dużo, za długo to we mnie leżało, niby nic, niby sam się trochę nakręciłem niepotrzebnie, kurczę. Ja nie jestem tego typu, wiesz, zawodnikiem, kurna, ja wychodzę i robię robotę po prostu.
No właśnie, Rutek, bo w trailerze dużo o takiej złej krwi między wami. Szczerze mówiąc, ja o tym
Nie, to nie jest zła krew, to nie jest zła krew, to jest po prostu, kurna, mówię, ja miałem jakiś tam, naprawdę miałem żal taki, kurna, do Patryka za te słowa, ale to, kurna, powiem ci, że summa summarum, jak słuchałem tego trailera, wycięli <laughs> wszystko, kurde, tak najgorsze wycięli, kurczę, i mówię, kurwa, przecież to jakaś koperkowa następna afera. Jak mówię, aj, to taki bezsens, mówię, kurna, ja taki nie jestem takim typem człowieka i tyle. Patryk tam mówił, że widziałem się z nim, nie powiedziałem mu tego w oczy. A co ja, kurwa, jestem, czego mam powiedzieć mu już po fakcie, że co ty, kurwa, zrobiłeś, dlaczego tak zrobiłeś. Ja nie jestem tego typu zawodnikiem, każdy, wiesz, możemy sobie rozmawiać, a i tak weter wszystko poszło w internet, wiesz, w świat, więc co ja ci, co to da, jak powiem, że ty trochę mnie uraziłeś, tak, kurwa, źle się z tym poczułem.
Już w grudniu Michał Materla weźmie udział w walce o mistrzowski pas KSW w kategorii średniej przeciwko Pawłowi Pawlakowi. Mistrz jest świadomy trudności, które czekają go podczas tej konfrontacji z legendą KSW, ale zdecydowanie zamierza wygrać walkę przed czasem. Podczas grudniowej gali XTB KSW 89 Michał Materla będzie miał okazję do odzyskania pasa mistrzowskiego wagi średniej. Jego rywalem będzie Paweł Pawlak, aktualny mistrz w tej kategorii. Przed zbliżającym się pojedynkiem Materla wypowiedział się w programie Octagon Live mówiąc:
No ale wiadomo, jest to dla mnie wielki zaszczyt. To było takie tak naprawdę małe marzenie, żeby się z nim zmierzyć, tak samo jak z Mamedem Khalidowem, więc już się nie mogę doczekać tej walki. Oczywiście dam się wszystko, trenuję bardzo ciężko, nawet widać, że gdzieś tam porozcinany jestem, wiesz, ciężko trenujemy każdego dnia, żeby być coraz lepszym i szykujemy się najlepszą wersję Michała Materli, tak? Bo można dużo o nim mówić, że jest porozbijany, że nie wiem, że ma trochę gorszy, że ten prime ma za sobą i tak dalej, ale to nadal jest Michał Materla, który na przykład jest w ciężkich opałach i nokautuje bardzo mocnych przeciwników, tak? Dobrych strikerów, tak? Więc widać, że nie można go lekceważyć, tylko trzeba robić swoją robotę i dać sobie po prostu wszystko i być skoncentrowanym w 100%.
Paweł Pawlak ostatnie dwie walki w KSW wygrał przed czasem i chciałby podtrzymać tę passę.
Lekceważę Michała, podchodzę do niego bardzo, bardzo mocno i wiem, że to będzie ciężka walka, bo wiem, że Michał też jest bardzo mocny fizycznie, ma bardzo mocne uderzenie. Wiadomo, ten timing moim zdaniem jest trochę słabszy niż kiedyś i szybkość, ale wydaje mi się, że on jest tak nastawiony na tą walkę, że naprawdę będzie chciał zrobić furorę, tak? I ja też będę chciał zrobić furorę i daję z siebie wszystko na treningach, żeby go po prostu pokonać w bardzo dobrym stylu i tak jak mówię, chciałbym go pokonać przed czasem i ten ciąg zwycięstw przed czasem zachować.
Po gali CLOUT MMA 2 Artur Szpilka nie omieszkał skomentować wydarzeń. Zawodnik KSW ponownie skoncentrował się na swoim byłym przeciwniku. Na gali High League zmierzył się z Denisem Załęckim, który przegrał z powodu kontuzji po kilkudziesięciu sekundach. Teraz Daniel Omielańczuk stawił czoła Bad Boyowi, a Szpilka gorąco wspierał i typował jego zwycięstwo przed czasem. W klatce Omielańczuk kontrolował walkę, a Załęcki zdawał się być bezradny. Ostatecznie sędziowie zmienili formułę na MMA ze względu na nadmiar fauli ze strony Załęckiego. Po decyzji arbitrów Załęcki opuścił klatkę i zrezygnował z kontynuowania walki, co wywołało kontrowersje i negatywne komentarze od kibiców i innych zawodników. Artur Szpilka również wyraził swoje zdanie na ten temat, publikując nagranie na swoich mediach społecznościowych.
Denis odmówił tego, ponieważ my tego nie słyszeliśmy.
No spytaj się jego, zaczął krzyczeć, że jest po operacji, nie będę, żebym się honorowo zachowywał, ale czy on się honorowo zachowuje? Nie. Nie ma sensu, wszyscy widzieli, co się stało. Chcę podziękować wszystkim tym, którzy mi kibicują i chcę pozdrowić Kocham was.
Brawo, Danio!
Czyli rozumiem, że ty to zwycięstwo odbierasz jako pełnoprawne zwycięstwo, po prostu Denis nie chciał z tobą walczyć dalej, tak?
Dokładnie.
Dokładnie tak.
Brawo, Danio!
Panie i panowie, Daniel Omielańczuk, zwycięzca!
Mateusz Kubiszyn zabrał głos po kontrowersyjnej porażce Denisa Załęckiego. Mistrz Gromdy ostro skrytykował swojego byłego rywala. W głównej walce gali Clout MMA 2 doszło do starcia Bad Boya z Danielem Omielańczukiem. Na początku wydawało się, że starcie jest wyrównane, ale z czasem Omielańczuk zdobywał przewagę. W pierwszej rundzie posłał Załęckiego na deski, a w kolejnych rundach Denis łamał zasady boksu, kopiąc i rzucając się w nogi. Mateusz Kubiszyn skomentował to skandaliczne zachowanie, przewidując kontuzję lub dyskwalifikację, i stwierdził, że Załęcki zachował się nieodpowiednio, porównując go niekorzystnie nawet do Marcina Najmana. Zdanie na temat walki Załęckiego zabrał również inny zawodnik KSW, Patryk Gleba-Tołkaczewski. Zobaczcie, co miał do powiedzenia na swoim nagraniu na TikToku.
Witam Was, moi drodzy, słuchajcie. Jest duży nacisk w internecie i w komentarzach na TikToku, żebym wypowiedział się na temat walki Denisa Załęckiego. Dzisiaj obejrzałem ją sobie na spokojnie. Na temat jego zachowania i działalności w internecie nie będę się wypowiadał. Z czystej koleżeńskiej kultury do niego, bo jesteśmy kolegami, jesteśmy z jednego miasta, znamy się. Jeśli chodzi o naszą przyjaźń, takiej przyjaźni nie było. Chcę tutaj zdementować, to jest mój kolega, tak jak wy mieszkacie w jednym mieście z jakimś kolegą i się znacie, mówicie sobie cześć, czasami porozmawiacie. A jeśli chodzi o samą walkę, to Denis Załęcki miał bardzo złą taktykę, cofnął się do głębokiej defensywy. No i co? Myślę, że Denis Omielańczuk ruszył jak czołg i nie dał się zatrzymać, dlatego wygrał tą walkę. Taki jest mój komentarz.
Marian Ziółkowski udzielił wywiadu na kanale Pasja Sportów Walki. Prowadzący wywiadu zadał pytanie Marianowi, kiedy możemy się go spodziewać w klatce KSW oraz o to, jak się czuje.
No jeśli chodzi o tę kontuzję, no to już jest naprawdę, myślę, że dobrze. Minęły praktycznie 4 miesiące od zabiegu i jest naprawdę w porządku. Dla mnie najważniejsze jest to, że po treningach nie czuję, że to kolano mnie boli, że nie ma czegoś takiego, że mnie na przykład puchnie po treningu. W ogóle takich akcji w ogóle nie doświadczam. Jedynie co, no to pracuję nad zakresami, bo czuję, że mam jeszcze lekko ograniczone w pewnych płaszczyznach tę nogę. I to jest taka rzecz, nad którą najbardziej się skupiam i to praktycznie teraz cały czas przerabiam, ale już wracam do treningów, już coraz więcej tego jest, już nawet pozwalam sobie na jakieś waleczki, więc myślę, że jest lepiej niż nie zakładałem, bo na początku myślałem, że totalnie będę wyłączony z treningów przez pół roku. A tak naprawdę już po tych 4 miesiącach czuję, że mogę w miarę dobrym tempie trenować. A jeśli chodzi o walkę, no to początek przyszłego roku.
Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.